Ogród pod szumiącą lipą. Zapraszam. Lipą. Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Jak widzicie, słońce pięknie świeci, ale wiatr pewnie słychać, jak wiatr wieje, lodowaty, po prostu lodowaty. Jest minus trzy stopnie i widzicie, trawa nie jest biała, bo nie ma takiej wilgoci. Jest y, niska wilgotność, ale lodowaty wiatr. Lodowaty wiatr, który, no, ręce mi aż marzną. Tak jak wam mówiłam, dzisiaj u nas piękna, słoneczna pogoda, ale jest taki zimny, lodowaty wiatr, no że niestety, ale w ogrodzie dzisiaj ja nic nie zadziałam. Yy, pomyślę, co będę robiła w domu, może jakieś nowe zasiewy. Pogoda jest piękna, bo słońce świeci takie mocne, ale żeby nie było tego lodowatego wiatru, no to byłoby super. A tak to taka, że ja uciekam do domu, tylko wyjdę na chwilę z Ramzesem pochodzić i zaraz uciekam, no bo się nie da. Normalnie w rękawiczkach trzeba dzisiaj chodzić. Tak jest zimno. No nie, Ramzes? No chodź, chodź, idziemy. No chodź. No chodź, bo nie da się stać, bo zimno. Chodź. Niedziela. Prognoza pogody, czyli pochmurno z lekkimi przejaśnieniami. Minus trzy stopnie było rano, a teraz około zera. Więc pogoda jak najbardziej zimowa, lutowa. No i, i tylko można się przespacerować po ogrodzie, ale w rękawiczkach, bo mróz ściska po rękach, bo jest takie powietrze, mimo że jest zero, ale mroźna taka, takie mroźne powietrze, jakby było naprawdę z minus pięć, minus sześć przynajmniej. No cóż, cóż mogę wam powiedzieć. Wczoraj widzieliście, nic nie dało się robić. Wczoraj było po prostu tak zimno, był tak lodowaty wiatr, że nawet w rękawiczkach było zimno. <laughs> Mówię wam, mówię wam, tylko chodziłam do kur, dawałam im tylko jeść, co tam potrzeba, oporządziłam troszkę i uciekałam do domu, bo po prostu jakoś wczoraj nie mogłam znieść tego zimna, tego wiatru. Strasznie. Przyszłam tu, przyszłam tu pod lipę i wiecie co? Zobaczcie.
Kto tak rozwala gałęzie? Tak, zobaczcie, po prostu całe gałęzie są rozłupane. To nie jest to, że gałąź spadła. No nie jest to, że gałąź spadła, bo one są... Już wam kiedyś pokazywałam, żeby, że była gałąź tak z góry było widać, że ona jest taka po, poszatkowana. Ale zobaczcie. Zobaczcie, normalnie są takie, takie kawałeczki, pełno, pełno takich kawałeczków. Ja nie wiem, y, kto to może tak rozłupywać gałęzie. Czy to dzięcioł? Czy to dzięcioł? Czy to może wiewiór? No wiewiórki to chyba nie. Bo przecież wiewiórki to... Po co wiewiórkom drzewo? Ale tu jest, zobaczcie, pełno. Całe, całe tutaj jest posiane tymi wiórami. Ja nie wiem. Może dzięcioł, bo dzięcioł bardzo dużo tutaj pracuje na tej lipie. Nie wiem, które on to tak gałęzie łupie. O, tam widzę, jest taka gałąź. Widocznie te gałęzie, które są takie... Widocznie te gałęzie, które są już spróchniałe, czy jakieś takie stare, to on je rozłupuje, nie wiem, ale dosłownie, widzicie, tak jest na takie wióry. Na takie wióry połupane są te gałązki. Y, tutaj y, przebiśniegom ten mróz nic nie zaszkodził, jak widzicie. Cały czas pięknie kwitną. Są już takie piękne, duże. O tutaj, o tutaj już się rozchylają ładnie. Ale kto zjada te kwiaty? Znowu następna zagadka. Kto zjada te kwiaty? Nie wiem, kto takie spustoszenie tu pod tą lipą <laughs> robi. Muszę się zainteresować i wpisać może w internecie, kto zjada kwiaty przebiśniegów. Nie mam pojęcia, czy to myszki? Nie wiem. Dzisiaj zamówiłam sobie przez internet moją ziemię na, do wysiewów, więc tak jak podaję, tam przyjdzie we wtorek. Więc, więc od środy zacznę wysiewy już, poważne wysiewy, czyli wysiewy papryki, bo pomidory wysiewam dopiero w połowie marca, natomiast paprykę można już w połowie lutego, ponieważ papryka długo wschodzi, więc paprykę wysieję, wysieję w Od środy, jak przyjdzie ziemia. Natomiast dzisiaj y, będę wysiewała cebulę, ponieważ już jest ostatni dzwonek na wysiewanie cebuli. Wprawdzie według faz księżyca dopiero od trzynastego korzeniowe, ale ja powiem Wam tak, nie całkiem trzymam się tego kalendarza księżycowego. Kiedyś według tego siałam, ale myślę, że no kto chce, to oczywiście może, ale ja przestałam na to zwracać uwagę i po prostu sieję wtedy, kiedy, kiedy chcę. Więc dzisiaj mm, posieję cebulę, bo y, chciałabym mieć właśnie cebulę z nasion. W zeszłym roku piękną białą cebulkę miałam. Kupię też oczywiście dymkę taką do posadzenia, bo z tego miałam bardzo ładne cebule. Jeszcze do tej pory mam te cebulki swoje. Ale z nasion to jest taka satysfakcja, kiedy z nasion wyrośnie nam piękna cebulka. Miałam tą białą cebulkę, bardzo pyszna była. Później powiem Wam, jakie mam odmiany cebuli, jakie będę siała.
I tak jak Wam mówiłam, na zewnątrz zimno, mroźno, praktycznie cały czas zima, więc trzeba w domu też spożytkować ten czas. Dzisiaj jest niedziela, więc wiadomo, że jakichś grubszych prac się nie robi, natomiast można sobie coś posiać, bo to przecież przyjemność. Dzisiaj, tak jak Wam mówiłam, będę siała cebulę, różne odmiany cebuli. Ja przeważnie cebulę sadzę z dymki. W zeszłym roku siałam i w poprzednim roku siałam cebulę też z nasion i powiem Wam, że nawet z sukcesem, że te cebule nawet ładnie mi wyrosły, nie były jakieś ogromne, ale tak jak Wam mówiłam, ja nie potrzebuję wielkich cebul, ponieważ ja lubię, jak wezmę sobie cebulkę i po prostu ją całą zużyję. Wiadomo, że cebula nie może leżeć długo przekrojona, nie może praktycznie wcale leżeć przekrojona, ponieważ ona łapie wszystkie szkodliwe substancje, które są w powietrzu. Ona do siebie przyciąga jakby, bierze w ten miąższ i później ten miąższ nie jest dla nas zbyt zdrowy. Tak przynajmniej czytałam, ale jak jest naprawdę? Ale warto czasami do takich wiadomości się zastosować, do takich informacji, więc ja lubię cebulkę mieć mniejszą, od razu ją zużywam jed-, za jednym razem i nie muszę się martwić, co z nią później zrobić. Jakie ja cebulki będę w tym roku siała? Oczywiście ja sobie zakupię również dymkę, taką jak miałam w zeszłym roku, ponieważ bardzo dobrze mi rosła i y, oczywiście ją wsadzę. Tam ja będę sadziła dymkę tak jak w zeszłym roku na przemian z posianą marchewką. Bardzo dobrze mi się to sprawdziło i tak zawsze mam już ustawione, że marchewka jest na jednej całej długiej grządce z cebulą, przykryte są i bardzo dobrze wspólnie rosną, chroniąc jedno warzywo, drugie chroni. Natomiast jakie będę siała cebulki z nasion? Otóż będę siała białą cebulkę, to jest cebula Avalon. To jest taka cebulka taka średniej wielkości. To są cebule łagodne, takie bez tej brązowej otoczki, więc one raczej nie nadają się do długiego przechowywania. Raczej to są takie cebule na początek jesieni, po zbiorach, żeby wykorzystywać i i je zużywać właśnie zaraz po zbiorach, w krótkim czasie po zebraniu. I druga też podobna cebulka, która, która raczej nie jest do długiego przechowywania, to cebulka biała Tonda Musona, która w zeszłym roku mi bardzo ładnie się udała i bardzo ładnie rosła. To są małe cebulki, które można wykorzystywać w całości razem ze szczypiorem, bo one mają bardzo fajny, taki niezbyt gruby szczypior, więc bardzo dobre na przykład do jajecznicy. A teraz u nas jajecznica jest bardzo często, no bo ponieważ mamy dużo jajek. Cebulę czerwoną sieję cebulę Carmen. To jest cebula o takim miąższu czerwono-fioletowym, taka słodko-pikantny smak, bardzo dobra. Miałam te cebulki, one są bardzo dobre. Jest to cebulka taka lekko spłaszczona i o, tak jak mówiłam, czerwono-fioletowym zabarwieniu miąższu, bardzo ciekawa, bardzo fajnie wygląda w sałatkach. Bardzo jest taka, taki charakterystyczny ma smak, więc bardzo Wam tą cebulę Carmen polecam. Jeżeli nie z nasion, to można pewnie kupić też i dymki, takie małe cebulki i je również posadzić, ale właśnie z tej odmiany. Oczywiście jeszcze taką cebulkę normalną, żółtą, cebulę polanowską, to jest taka normalna nasza, nasza cebula. I bardzo lubię, bardzo lubię i bardzo Wam polecam cebulę Stuttgarten Reisen. To jest cebula taka spłaszczona bardziej, duże główki, bardzo dobra, naprawdę bardzo dobra, taki ma kremowy miąższ o pikantnym smaku. I ja tę cebulę zawsze albo kupuję właśnie dymkę do sadzenia, albo z nasion, bo naprawdę to jest najlepsza cebula według mnie. I cebula taka mniejsza, też spłaszczona, to są takie fajne, małe główki, one mają takie, takie fajne te, te osłonki. To jest cebula boretana, którą też Wam polecam. No i y, nadszedł czas na sianie. Ja sobie oczywiście w tych moich pojemnikach, y, bo te y, warzywa, które będę pikowała, ja sobie sieję do tych, do tych takich plastikowych pojemników po, po spożywczych artykułach, bo po prostu szkoda mi doniczek.
Bo i tak później będę to przepikowywała do doniczek albo do multiplatów, więc tutaj i tak rzutowo to sieję. W każdej takiej będę siała po dwie odmiany cebuli, posieję sobie rzutowo, przykryję ziemią, no i będziemy czekać, aż wzejdą. Jeszcze zapomniałam powiedzieć o jeszcze jednej cebulce, a mianowicie o cebuli siedmiolatce. To jest cebulka wieloletnia, jest oczywiście mrozoodporna, no i ma fajne takie tutaj, fajne takie czerwone zgrubienia. No i oczywiście wykorzystuje się ją całą, cebulki razem ze szczypiorem. Około czterech pięciu lat może rosnąć, można z niej korzystać. No potem wiadomo, wiadomo, trzeba odnowić sobie swoje zasiewy, więc tą cebulę oczywiście też zasieję, chociaż powiem Wam, że siałam już dwa razy i nie chciałam jej wykiełkować na, bezpośrednio do gruntu, jak wysiewałam, więc teraz wysieję na rozsadę i zobaczymy, może jak będzie z rozsady, no to wtedy zacznie rosnąć. Siedmiolatkę wysieję do takiego małego pojemnika. Tutaj mam nie aż tak dużo nasion, więc wysieję ją dosyć tutaj gęsto, bo i tak rozsadzę ją później na takie mniejsze kępki, żeby ona się rozrastała. Ona będzie rosła z roku na rok, więc można ją posadzić właśnie w takich, w takich kępkach. Ona rozrasta się dosyć silnie, więc jeżeli mi wykiełkują tutaj te, te cebulki, no to będę miała tej siedmiolatki dosyć dużo. No i zaczynamy od tej białej, małej cebulki. Cebula ma takie nasionka, wszystkie cebule mają jednakowe nasionka. Rzutowo, rzutowo wysiewam tą cebulkę. Może być nawet dosyć gęsto, bo i tak będziemy to pikować i no i przykrywam warstwą ziemi. No oczywiście, jeżeli do gruntu siejemy bezpośrednio, no to siejemy gdzieś na centymetr, dwa centymetry głębokości. Ja tutaj nie przykrywam aż, aż tak grubo, bo i tak będzie, bo i tak będę przecież pikowała. I tak posieję wszystkie, wszystkie cebulki, które mam.
I wszystkie, wszystkie odmiany cebuli już posiałam. Już Wam nie pokazywałam tych wszystkich pojemników, które wysiewałam, no bo to przecież jest to praktycznie to samo. Teraz mm, podleję, przykryję folią, no i będziemy czekać, aż wykiełkują, a później przeniosę do tunelu, ponieważ cebula może stać, może rosnąć w niskiej temperaturze. Nic jej nie przeszkodzi. Ewentualnie jak będą jakieś duże mrozy, no to wtedy przykryję agrowłókniną. Ale cebuli raczej nic się nie stanie, a będzie miała więcej światła, więc będzie sobie w tunelu, wiadomo, jest więcej światła niż tutaj na parapetach, więc będzie sobie tam rosła, nie będzie musiała zajmować parapetu. No i to tyle na dzisiaj z wysiewu. Dzisiaj tylko cebulka, no codziennie będzie coś nowego. Już myślę w środę, jak dotrze do mnie ziemia do wysiewu, będziemy siać paprykę. Jak widzicie, pogoda nie zmieniła się, nawet wyszło troszeczkę słońce, ale jest dalej bardzo zimno. Na dzisiaj to tyle z ogrodu pod szumiącą lipą. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro. Pozdrawiam.